Jesteś jednym z tych odstrzelonych, no bo trener Smuda, no nie będziemy wracać do, do sytuacji.
Mm.
E, Potem do kadry wróciłeś i grałeś w pierwszym składzie. E, Potem przyszedł Eugen, graliście na przemian, a teraz padło na Eugena. Czy rzeczywiście czujesz się gorszym zawodnikiem niż Eugen Polański w tej reprezentacji? Nie zakładam, że tak mi powiesz.
Nie, nie czuję się gorszym. Na pewno mamy, jeśli chodzi nawet o środek pola, mamy wyrównanych zawodników i myślę, że to jest dobre, bo, bo trener może sobie wybierać z kogo chce. Jeśli chodzi o pierwszy mecz, no, trener zaufał tym zawodnikom. Zobaczymy, jak będzie to przebiegało w dalszej części turnieju, bo wiadomo, różne są sytuacje i na pewno nie może trener odrzucić żadnego z nas, bo wiadomo, zawsze mogą być kartki i kontuzje.
A powiedz mi może nie w czym jesteś lepszy od Eugena, tylko jakie są różnice pomiędzy wami? Według ciebie, co ty mógłbyś dać innego drużynie w odróżnieniu od, od Eugena?
To znaczy ja myślę, że bardziej jeśli chodzi o defensywę, mogę bardziej e, wspierać tą linię, linię obrony i e, czyścić im to pole. E, no nie powiem lepiej, ale, ale no, wydaje mi się, że on jest takim e, typowym środkowym pomocnikiem, gdzie, gdzie potrafi połączyć te dwie funkcje.
Czyli na, na mecz, gdzie trzeba będzie przy, obronić, może na przykład na Rosję. Dlaczego nie, tak? Liczysz na to?
Dlaczego nie? Dlaczego nie? No nie liczę nawet na Grecję, więc e, ciężko mi cokolwiek powiedzieć, bo to jest trener, e, to jest decyzja trenera i trener wybiera, więc e, poczekajmy.
Darek, Kuba Błaszczykowski powiedział niedawno, że drużynę tworzą wszyscy, nawet ci, którzy w ogóle nie wejdą podczas Euro na boisko, czasami można coś powiedzieć, można się jakoś tak zachować, że można no, poprawić atmosferę, wzmocnić tą drużynę, a można coś zepsuć. Zgodzisz się?
Zgodzę się, każdy, każdy jest potrzebny, bo tak jak powiedziałem, nie wiadomo, jaka sytuacja się wydarzy podczas turnieju i e, wszyscy, piłka to jest e, dziwny sport, wszystko może się wydarzyć, więc e, każdy jest potrzebny, nawet ten dwudziesty trzeci zawodnik.
I widzisz na, poza boiskiem, że, że no jest to wszystko budujące, że to nie są tylko takie formułki, które tutaj co chwila wygłaszacie?
Nie, nie, nie. Szkoda, że nie, nie byliście dzisiaj w siłowni, bo byście widzieli wszystko, dokładnie.
To, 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 to troszeczkę opowiedz.
Znaczy, no nie, nie chcę mówić, bo to wiadomo jest, no, chcemy zostawić dla siebie, więc wydaje mi się, że nie będę opowiadał o tym, ale jeszcze raz potwierdzę, że nasza atmosfera w naszym, naszej drużynie jest bardzo dobra.